Chwileczkę, zaraz zrobię.
Chuju.
No bo nie nie. Okej.
Ale słuchaj, słuchaj, ej, ale ja chcę ci tylko powiedzieć, jak mówisz mi...
Okay. Lewy, lewy górny, idziemy w jeden, jedno na dół. Zamknij się. Kurwa, dobrze. O kurwa źle. O kurwa źle. O kurwa dobrze. O kurwa źle. Pogramy sobie w grę. Kurwa źle poszłem. O kurwa dobrze. O kurwa źle. Dobrze. Dobrze. A teraz muszę coś przeciąć. A, dałem już tak dupę.
Kurwa robisz.
Nie wiem. Nie.
Powiedziałeś, że ci się pali na niebieski.
Raz. Right, right.
Zielony. Jak zielony, to niebieski. Czyli zielony i niebieski klikasz.
<laughs> Ta logiczne.
Ja to umiem wszystko zrobić, z tego Simon mówi.
Ale też umiem, czekaj. Tylko się nie skupię.
Wiem, kurwa.
Teraz są samogłoski. I... Niebieski, czyli czerwony. Fuck!
Eee...
Dałem dupy.
Kliknij to z kreską.
Zginąłem.
Idź w lewo.
Źle. Czekaj, pójdę raz w górę. Źle.
Czekaj, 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 nic nie rób.
Eee, minuta. Dobra, dobrze nam poszło.
Kurwa. Co zrobiłeś?
No dobrze nam poszło chyba. No jeszcze żyję.
Kurwo. To idź w prawo.
Poszłem raz w dół, raz w, w dół poszłem, w dół poszłem.
W dół? W dół?
No, no. Raz, raz poszłem w dół.
Kurwa. Aaaa! Kurwa.
To jest opcja, który można iść w dół.
A to jest tak pojebane, czekaj.
Źle.
Prawo.
Do, źle.
Kurwa. Czekaj.
Kurwa, zginąłem.
Co ty gadasz? Przedni czerwony przewód. Ostatni, ostatni.
Jeszcze... Tak, kurwa.
Ostatni czerwony przewód.
Zapamiętywanie. Jedynka mi się świeci.
O kurwa. <laughs> Drugi przycisk. Ej, ja to będę mówił z pamięci, dawaj.
Dawaj. Eee, czwórka.
Yy, to, co na poziomie pierwszym. Ale kurwa.
Czyli dwa. Czyli dwa. A.
Po lewej stronie, nie? Masz te kolumny.
No. Po lewej.
I po lewej środkowy. Środkowy guzik, po lewej stronie. Co dalej jest?
Nie, zrobiłem źle.
Kurwa.
Czekaj, czekaj. You are. Czekaj, zabiję się, bo nie lubię działać pod presją czasu.
Wciśnij przycisk o tej samej pozycji co na po... Co? Czekaj, wciśnij przycisk o tej samej pozycji co na poziomie pierwszym. Y, drugim!
Nie wkurwaj mnie. E, druga pozycja, coś po lewej. Kurwa, źle przegrałem, okej. Witam was z powrotem, pewnie zastanawiacie się, dlaczego jesteśmy tutaj, a nie rozmontowujemy kole... E, dobra, jeszcze raz. Witam was wszystkich.